Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie w naszej kolejnej katechezie i zapraszam na początek do wspólnej modlitwy. To powstańmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego, z całej duszy swojej i ze wszystkich sił swoich, a bliźniego swego jak siebie samego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Stolico Mądrości, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapłać Wam za wspólną modlitwę. To jest bardzo ważne, że także poprzez chociażby internet, ten środek społecznego przekazu, możemy także wspólnie się modlić, bo modlitwa jest fundamentem tego, co my robimy. Bez modlitwy to niewątpliwie każdy nasz temat nie miałby sensu, dlatego że modlitwa jest takim zespoleniem. My na początku, poprzez chociażby modlitwę Ojcze Nasz, uciekamy się do Pana Boga po to, aby jednocześnie też i oświecał nas, otwierał nas na to, co chcemy dzisiaj powiedzieć. Bo mówimy o zasadach, które Pan Bóg nam dał. I zapiszmy sobie temat: Bóg ustala zasady życia człowieka. I kiedy zapisywaliśmy temat, to mogło się zrodzić pytanie: zasady, jakie zasady? No pewnie 10 przykazań Bożych. Tak, niewątpliwie dekalog jest pewnymi zasadami, których powinniśmy przestrzegać, które są takimi naszymi wskazówkami od Pana Boga dla nas. Ale niewątpliwie jest to tylko jeden z czynników, który dał nam Pan Bóg. Jak popatrzymy sobie na 10 przykazań, to zauważymy, że zazwyczaj tam jest nie, nie, nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie mów fałszywego świadectwa.
To jest raczej taka negacja czegoś, złych czynów. Albo na przykład nakaz: czci ojca swego i matkę swoją, pamiętaj, abyś dzień święty święcił i tak dalej, i tak dalej. To są pewne normy, które Pan Bóg widząc chciał też i w człowieku naprostować. Ale zobaczmy, że światem rządzi Pan Bóg, który jednocześnie też, stwarzając człowieka, dał mu pewne prawo. Prawo naturalne. I tutaj proszę nigdy nie mylić prawa naturalnego z prawem natury. To całkiem inne prawa, a prawo naturalne to jest pierwotne prawo wynikające z natury człowieka, z samego faktu jego istnienia. I to jest bardzo ważne. I pierwszym prawem jest prawo do życia. Nikt nie ma prawa człowiekowi zabierać życia. Panem życia i śmierci jest Bóg. I jest to niewątpliwie pierwsza zasada, którą powinniśmy zapamiętać, że Panem życia i śmierci jest sam Pan Bóg. Kiedy mówimy o prawie naturalnym, które wynika z natury ludzkiej, już możemy się domyślić, że prawo naturalne dotyczy każdego człowieka, niezależnie od pochodzenia, kultury, miejsca zamieszkania. Wynika ono przede wszystkim z wnętrza serca człowieka. Moglibyśmy powiedzieć, że to prawo pozwala człowiekowi rozpoznawać to, co jest dobre i to, co jest złe. I tutaj zawsze możemy już powiedzieć, że w rozpoznawaniu prawa naturalnego ważne jest to, aby mieć dobrze ukształtowane sumienie, które nam powie: czyń dobrze, unikaj zła. Ale obok tego prawa, które jest wpisane w naturę ludzką, także jest drugie prawo. Dotyczy ono osób także wierzących. Jest to prawo objawione. Bóg objawia się człowiekowi i daje mu konkretne wskazówki, konkretne zasady, konkretny kodeks, którym człowiek powinien żyć na co dzień.
To, co mówiłem na początku, taką skróconą formą tego jest dekalog, ale najpełniej to wszystko wypełniło się w Panu Jezusie. I o tym znajdziemy chociażby we fragmencie listu do Hebrajczyków. Na samym początku takie słowa padają. Wielokrotnie i na różne sposoby Bóg przemawiał do ojców przez proroków, a w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna. Oczywiście chodzi o Pana Jezusa. Dlaczego? Bo zobaczmy, że misja Pana Jezusa na ziemi była konkretna. Chodziło o zbawienie człowieka. I to wszystko było spowodowane grzechem. Że człowiek na siebie poprzez nieposłuszeństwo Panu Bogu zesłał grzech na ziemię. Sprzeciwił się Panu Bogu. A Bóg w swojej miłości posyła Syna, czyli Pana Jezusa, aby jednocześnie umarł, poniósł karę za grzechy człowieka, a przez to otworzył mu bramy nieba. I tutaj bardzo taką wskazówką zasady życia jest miłość. Jezus Chrystus uczy nas miłości i nie bez przyczyny na początku tej katechezy była modlitwa przykazania miłości. Będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego, z całej duszy swojej i ze wszystkich sił swoich, a bliźniego swego jak siebie samego. Czyli tą podstawową zasadą, którą daje nam Pan Bóg, jest miłość. I teraz nam to wszystko ładnie się zestawia. Bo z jednej strony Pan Bóg uczy nas miłości. I jeżeli my żyjemy według tego przykazania miłości, jeżeli nie jesteśmy egoistami i potrafimy dostrzec drugiego człowieka, to jednocześnie stajemy po stronie Pana Boga. A kiedy wybieramy grzech, który jest utratą kontaktu z Bogiem, no to już odpowiedź mamy sami. Ale za świętym Janem Apostołem możemy powiedzieć: bracia, nie miłujmy tylko słowem i językiem, ale czynem i prawdą. Albo takie pytanie zadaje święty Jan. Jak możesz mówić, że kochasz Boga, którego nie widzisz, kiedy nienawidzisz brata swego, którego widzisz?
To jest to, że apostołowie przyjęli od Pana Jezusa to, co najpiękniejsze. I oni w swoich listach dzielą się razem z nami. I święty Jan konkretnie, bez owijania w bawełnę, mówi o tym, że jeżeli ktoś żyje w nienawiści i w gniewie, to jednocześnie nie dostrzeże miłości Pana Boga. Bo gniew ma to do siebie, nienawiść ma to do siebie, że całkowicie przykrywa to wielkie dzieło, które Pan Bóg uczynił. A czego uczył Pan Jezus? I to wynika z tego nauczania apostołów, aby miłować swoich nieprzyjaciół i aby jednocześnie być człowiekiem przebaczenia. Czyli wynika z tego jeszcze piękna cecha, jaką jest pokora. A człowiek pokorny to ten, który zna swoje mocne strony i zna swoje słabe strony. Jednocześnie potrafi okazać wdzięczność za to dobro, które go spotyka, i jednocześnie potrafi dobrze zinterpretować zło, które towarzyszyć może we współczesnym świecie. Bo niestety tego zła na świecie jest bardzo dużo, a my musimy być właśnie mieć tak ukształtowane sumienie, aby tego zła unikać. Zatem podsumujmy sobie. Kiedy mówimy o zasadach, które daje nam Pan Bóg, to przede wszystkim powinniśmy się kierować miłością. Wskazówkami do tego są Boże przykazania, które jednocześnie ukierunkowują nas w naszym podejmowaniu decyzji. Tak naprawdę my, żyjąc tutaj na świecie, powinniśmy kształtować swoje sumienie, bo dobrze ukształtowane sumienie pozwala nam czynić dobro, a unikać zła. Zatem podsumowując w naszej notatce w zeszycie, napiszmy takie słowa. Pierwszą zasadą daną nam przez Pana Boga jest miłość. Im bardziej doskonale kochamy, tym lepiej wypełniamy prawo Boże, które zostało nam objawione przez Pana Jezusa. Kropka.
I na tym zakończymy sobie katechezę. Życzę Wam pięknego, wspaniałego weekendu. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu na naszej e-katechezie. A na koniec pomódlmy się. Wczoraj swoje 93. urodziny miał papież Benedykt XVI. To w jego intencji pomódlmy się, oddając go w opiekę Matce Bożej. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.